Posłuchaj ta ze wsi chamy, kiedy mówią do was damy, a dokładnie pewna część dam z Pabianic. Oto na spotkaniu Donalda Tuska z wyborcami Koalicji Obywatelskiej w Pabianicach spośród zgromadzonego na sali elektoratu wyłoniła się pewna dama, która wziąwszy do ręki mikrofon, rzekła na cały głos przy ludziach tymi oto słowy.
Bardzo pana proszę, żeby rząd polski i pan znaleźliście, żebyście znaleźli sposób na to, żeby tych ludzi na wsi edukować, że Unia Europejska nie jest niczym złym, że wy robicie dużo dobrego, odbudowujecie Polskę. Ci ludzie są tak zabetonowani tą pisowską propagandą i republiką.
Nie wiem, czy wszyscy ludzie przybywający na takie spotkania publiczne, polityczne spotkania mają świadomość, że to się bardzo często nagrywa. No i traf chciał, że ta wypowiedź również się nagrała. Niech pan znajdzie, panie premierze, jakiś sposób, aby tych ludzi na wsiach edukować. Oto zdanie, które zyskało wielkie poparcie uczestników partyjnego yy, spędu, o czym należy sądzić po zarejestrowanej również na tym samym nagraniu owacji, no prawie na stojąco. Mieszkańcy Pabianic, prawie na stojąco, do swych rodaków ze wsi, aby ich edukować. O dziwo, pozostało ono bez reakcji słyszącego yy, to wszystko przecież Donalda Tuska, który tak się przecież składa, jest premierem całego kraju, a nie grupy swoich fanatycznych wyznawców. I miał być premierem wszystkich Polaków, a nie tylko mieszkańców, i to też niektórych, rozumiem, Pabianic, tych, którzy są w stanie publicznie wyznać mu miłość i to, jak się okazuje, wcale nie bezinteresownie. Milczenie oznacza rzecz jasna zgodę. Wnioskuję przeto, że Donald Tusk zgadza się z opinią wyrażoną na głos, że tłuki ze wsi i małych miasteczek powinny przechodzić gruntowną edukację społeczno-polityczną, gdyż nie dorastają do akceptowalnego przez elitę partyjną poziomu. O, sam nie jestem święty. To prawda. Przecież często o tym mówię tutaj w Czuwaju i uważam, przyznaję się bez bicia, że wśród wyborców Platformy Obywatelskiej często znajdują się chore z nienawiści pojeby, ale w życiu bym nie odmówił im praw wyborczych lub możliwości zabierania głosu w sprawach publicznych. Podobne oburzenie zresztą budzi u mnie każda forma wyższości wynikająca z jakiejkolwiek przynależności partyjnej, a nie własnych osiągnięć czy własnego życia. W ogóle wyższość nad innym człowiekiem nie jest niczym dobrym, nawet jeżeli wydawałaby się oczywistą. Mówiłem o tym wielokrotnie, że żelazne elektoraty, które przetransformowały się nie wiedzieć kiedy w skupiska sekt wiernych swym panom yy, ludzi, są po prostu wszędzie, w każdej partii.
Sądzę, że najczęstszym objawem ich partyjniackiej choroby są korzyści materialne, które otrzymują od matki partii poprzez stanowiska, różne funkcje, apanarze. Kolejnym zagubienie motywowane nienawiścią, które nie pozwala spoglądać krytycznie na człowieka, któremu powierza się swój los i swoją przyszłość, już nie mówiąc o przyszłości ojczyzny. Jeszcze innym jakaś forma choroby psychicznej. Gdy jeden człowiek jest w stanie pozbawić życia drugiego człowieka, ponieważ ten wyznaje odmienne poglądy polityczne. Ostatnią zaś motywacją jest, tak myślę, jakiś imperatyw niewolniczy, gen postsowiecki, a może sięgający znacznie dalej, do czasów zaborów, a jedynie tylko multiplikowany przez kolejne dziejowe przeciwności, które napotykała nasza nieszczęsna ojczyzna. To są po prostu niewolnicy. Ludzie, których nie stać na trzeźwy ogląd sytuacji, którzy swych liderów politycznych stawiają w miejscu Boga. Więc uważam o takich ludziach to, co uważam. O wyborcach Platformy tego typu sądzę, co sądzę. Ale nigdy nie odebrałbym im prawa głosu, czy też wyrażania własnych poglądów i nie sugerował prowadzenia kampanii edukacyjnych, bo śmierdzi to rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym na kilometr. Zasada jest więc prosta. Od zawsze i na zawsze, dopóki istnieją. Dać im mówić. Im więcej mówią, tym lepiej. Im częściej ich głos jest rejestrowany, tym szerzej gości on pod strzechami polskich domów, a co za tym idzie, każdy cywilizowany człowiek, czy to ten pracujący ciężko w mieście, czy harujący jak wół w polu, może usłyszeć, że pogarda i uważanie się za kogoś lepszego jest wpisane, czy też są wpisane w genotyp ludzi pewnego typu. Kobieta, która zabrała głos w tej sprawie, nie była oczywiście przypadkowym wyborcą Koalicji Obywatelskiej, która przechodziła z tragarzami, przyszła na spotkanie ze swoim liderem, bo tak zatroskana jest o losy swojej ojczyzny. No bo tak jakoś dziwnie się złożyło, że pełni ona funkcję dyrektora biura posła do Parlamentu Europejskiego pana Jońskiego. Proszę więc zapamiętać, że jeżeli ktoś z mieszkańców wsi polskich, znajdujących się w województwie łódzkim, z którego to okręgu dostał się do Europarlamentu pryncypał wspomnianej pani Anny, jeżeli ktoś z was miałby jakąś sprawę do pana europosła, jakąś palącą potrzebę, to żeby przed udaniem się do biura poselskiego zastanowić się najpierw, czy aby na pewno swym ordynarnym plebejskim pochodzeniem nie zaburzycie wykwintnej przestrzeni gabinetów i nie oburzycie jaśnie państwa, w tym szefowej pani Anny, szefowej biura, swoim podłym jestestwem. Tak więc jako człowiek pozbawiony zdolności intelektualnych i erudycji, której odmawia mi przecież z powodu mojej małomiasteczkowości pani Anna Jurczak, no odmawia, bo chociaż nigdy nie mieszkałem na wsi, yy, a i dwa pokolenia mojej rodziny już ze wsią nie mają nic wspólnego, a te, które pochodziły, to po takich arystokratach jak ta pani, to raczej wchodzili na konia moi przodkowie. Chciałem powiedzieć, że nic do Pabianic nie mam.
Nie mam. Tym bardziej, że nigdy tam nie byłem. Miasto myślę, że jak każde inne. Żyją w nim ludzie mądrzy i głupi. Jednak obawiam się, pani Anno, że samo zamieszkiwanie jakiejś tam przestrzeni no niekoniecznie staje się gwarantem dobrego wychowania lub z niemiecka odpowiedniej kindersztuby. Ale wiedząc też, że polskie wzorce nie są dla pewnego typu ludzi żadnym drogowskazem, no to postanowiłem sięgnąć do klasyków wydanych na świat przez jedyny naród godzien zainteresowania. No i jak rozumiem, w oczach tych samych ludzi godzien naśladowania, a mam tu na myśli Niemców. Oto Immanuel Kant twierdzi, że wychowanie jest największym i najtrudniejszym problemem, jaki może zostać postawiony przed człowiekiem. I zdaję sobie z tego sprawę, pani Anno, że po polsku brzmi to dosyć plebejsko, dlatego zacytuję tę myśl w oryginale. Erziehung ist das große und schwerste Problem, das dem Menschen aufgegeben werden kann. Johann Wolfgang von Goethe mawiał, że widzi się tylko to, co się wie, a wie tylko tyle, czego się nauczyło. Innymi słowy, mówiąc już po ludzku, man sieht nur das, was man weiß und weiß nur das, was man gelernt hat. Wilhelm von Humboldt szedł o krok dalej, głosząc, że prawdziwe wychowanie nie polega na nauce faktów, lecz na rozwoju charakteru i osobowości. Hegel zaś mawiał, die Erziehung das Menschen bedeutet, ihn zu dem zu machen, was er sein soll. Co tłumacząc na polski brzmi w ten oto sposób. Wychowanie człowieka oznacza uczynienie go tym, kim powinien być. Każdy więc, droga pani Aniu, jest kowalem własnego losu. Każdy pracuje na swoją pozycję i każdy buduje swój wizerunek. Władysław Reymont, Karol Wojtyła, Czesław Miłosz, Abraham Lincoln, Oprah Winfrey, Albert Einstein, Leonardo da Vinci. Wie pani, co łączy tych wszystkich ludzi poza pewnymi osiągnięciami? Bo łączy ich coś jeszcze jedno. Mianowicie, każdy z nich urodził się na wsi. Problem nie jest w ludziach ze wsi. Problem nie jest w ludziach w ogóle. Można być przecież prostym człowiekiem pracującym na roli, a rozumieć więcej niż niejeden profesor z Warszawy. Można nie mieć nawet ukończonych szkół, nie mówiąc już o studiach wyższych, a jednym swoim zdaniem wyrazić więcej prawd życiowych niż cała ta wasza mądrość jest warta. Problem jest w tym, i powiem pani w zaufaniu, że niektórzy srają wyżej niż dupę mają. Już jest. Na stronie misko czuwaj kropka p l znajdziecie pełne wydanie pierwszego w Polsce w pełni udźwiękowionego słuchowiska stworzonego na podstawie powieści napisanej przez Romana Dmowskiego pod tytułem Dziedzictwo.
Chociaż od jej napisania minęło prawie sto lat, to mechanizm działania kręgów wrogich Polsce i Europie nadal zdaje się funkcjonować w identyczny sposób. Jeżeli chcesz poznać podstawy jego działania, musisz koniecznie wysłuchać tej produkcji. misko czuwaj kropka p l. Ci ludzie ze wsi przeznaczeni do resocjalizacji pełnią ważną funkcję w gospodarce. Wcale bym więc ich nie potępiał, bo to nominalne P K B Polski w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wyniosło trzy biliony sześćset czterdzieści jeden miliardów dwieście osiem milionów złotych. Według wstępnego rzecz jasna szacunku Głównego Urzędu Statystycznego. W ujęciu dolarowym przy średniorocznym kursie dolara do złotego odpowiada to około dziewięciuset piętnastu miliardom dolarów, według danych Banku Światowego. Udział rolników w tym zestawieniu to ponad dwa procent wartości dodanej do P K B, nie licząc oczywiście wartości eksportu y, tych wszystkich towarów rolno-spożywczych z Polski, który to eksport w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym utrzymał się na poziomie ponad czternastu procent w przeliczeniu na liczby, więc było to trzysta pięćdziesiąt i pół miliarda euro. A eksport przecież zasila polską gospodarkę. To robią te wieśniaki. Rozumie pani? To jest czysty kapitał. W strukturze polskiego P K B stanowiącej trzy biliony sześćset czterdzieści jeden miliardów rolnictwo, leśnictwo, rybołówstwo odpowiadały za około dwa i osiem dziesiątych procent, no bo rolnictwo to jedno, rybołówstwo to drugie, ale wszystko w ramach pewnej wartości ym, produktów generowanych przez wieś, tak? Co przekłada się z kolei na wartość prawie stu dwóch miliardów złotych. Ludzie ze wsi, ci ludzie, którzy, jak rozumiem, potrzebują politycznej terapii, a kto wie, może i obozów reedukacyjnych, jakiejś berezy kartuskiej, bo mają złe przemyślenia własne, generują do budżetu państwa ogromne zyski. Wie pani, dlaczego generują? Ponieważ pracują, ponieważ wytwarzają, ponieważ ich praca stanowi realną wartość i ma namacalny, realny wymiar zarówno dla stabilności gospodarczej, ekonomicznej, nie mówiąc już o tej związanej z bezpieczeństwem żywnościowym. Bo jak powiada historia, która jest przecież nauczycielką życia, większość z nas pochodzi ze wsi i większość z nas zapomina, po co dziadowi były liście łopianowe rosnące za stodołą. I tak się właśnie jakoś dziwnie składa, że można mieszkać na wsi i być człowiekiem, ale można też mieszkać w mieście i być wieśniakiem. Prawda? Zresztą koniec końców, gdy dochodzi do wojny, a co jakiś czas przecież dochodzi, to miastowi jeżdżą na wieś po pożywienie, a nie odwrotnie. Dlaczego? Bo aby żywność umieć wyprodukować, trzeba cokolwiek potrafić. Gadać zaś umie każdy. Niech pani powie, co pani wytwarza. Jaka jest realna wartość pani pracy w połączeniu z tymi, których krytykuje. Hm?
Wielu internautów po usłyszeniu wypowiedzi pani Anny, tej z biura pana Jońskiego, pyta, cóż takiego jest w tych konkretnych właśnie ludziach, bo oni się przecież powtarzają jakoś cyklicznie, jak sinusoida występują w tych mediach, że właśnie oni czują się wyżsi od innych. Dlaczego myślą, że to innych trzeba edukować i że to oni są oświeceni, jakby znali jakąś prawdę objawioną? Myślę, że znam odpowiedź i podałem już ją dawno temu. Stworzyłem wówczas nawet pewien konstrukt myślowy. Szukałem, czy nikt mnie nie uprzedził z nazwą i z nieskrywaną satysfakcją stwierdziłem wówczas, że nie. Jest to bowiem rodzaj inteligencji, pewnej inteligencji, a nazwałem ją inteligencją urojoną. Uważałem wówczas i uważam nadal, że inteligencja urojona jest najprościej rzecz ujmując domniemanym założeniem, że posiada się zdolność wyprowadzania logicznych wniosków i to nie na podstawie swojej wiedzy czy umiejętności, zdolności do poprawnej oceny zdarzeń, ale przez wzgląd wynikający ze statusu społecznego lub swojej rozpoznawalności. Więc być może jest tak, że ta pani założyła a priori, że będąc dyrektor biura, no przecież ważnego polityka, człowieka z ważnej partii, jest już plasowana wyżej niż człowiek, który babra się w łajnie. Inteligencja urojona może dotknąć każdego człowieka, chociaż najbardziej wydatna bywa w świecie współczesnej dekadencji. Wśród artystów, muzykantów, aktorów, dziennikarzy, prezenterów radiowych i telewizyjnych, sportowców, polityków i całego ich zaplecza, rzecz jasna, jak widać. Ludzi, których domniemany sukces jest związany nie z ich wiedzą, ciężką pracą, logiką, mądrością życiową, ale z pozycją, przynależnością polityczną lub jakimiś konkretnymi umiejętnościami w danej dziedzinie, innymi niż te, na których temat zabierają głos. Na przykład głupi jak but sportowiec, świetnie kopiący piłkę lub grający w kosza, jest taki jeden, z Ameryki, prawda, co płaci bardzo wielkie podatki, znacznie większe niż wy chamy, roszczą sobie prawo do tego, aby być drogowskazem we wszystkich innych dziedzinach życia niż ta związana z jego profesją. No ja na przykład od pana Gortata nigdy nie słyszałem, jak dobrze rzucić piłkę do kosza, ale słyszałem na przykład, na kogo mam głosować. Otóż nie jestem zainteresowany taką właśnie radą. Wolałbym na przykład wiedzieć, czy popełnię błąd, kiedy robię dwutakt, podskoczę, podrzucę piłkę, złapię ją i spadnę znowu na ziemię, bo zapomniałem, jakie są zasady tej gry. Ale tego pan mi nie tłumaczy. Pan mi tłumaczy, kto jest lepszym politykiem i jakie idee powinny być wdrożone w kraju, aby było lepiej niż co w zasadzie lepiej. Albo człowiek, który nie osiągnął w życiu niczego, co dawałoby mu jakąkolwiek satysfakcję i prawo do uważania siebie za najmądrzejszego i bardziej wytrawnego, bym powiedział, który uważa, że jest lepszy, ponieważ głosuje na tę, a nie inną partię polityczną.
Jak istnienie inteligencji urojonej można udowodnić? Przypomnę wam bardzo szybko. Robi się to matematycznie, bo od czasów Herona z Aleksandrii wielkie umysły zastanawiały się nad możliwością występowania w matematyce tak zwanych liczb urojonych. A liczba urojona to liczba o postaci b i, gdzie b jest liczbą rzeczywistą, a i oznacza jednostkę urojoną, której wartość można przedstawić poprzez pierwiastek z minus jeden. Liczby urojone są częścią szerszego zbioru liczb zespolonych, które można z kolei zapisać jako z równa się a plus bi, gdzie a jest częścią rzeczywistą, a bi częścią urojoną. Natomiast jednostka zespolona i podniesiona do potęgi daje nam minus jeden albo jeden. Nie rozwija się w żaden sposób, rozumiecie? Jednostka zespolona i podniesiona do jakiejkolwiek potęgi da nam zawsze albo minus jeden, albo jeden. Więc jednostka urojona i, patrz inteligencja urojona, gdy zostanie podniesiona do potęgi drugiej, zawsze da minus jeden, ale gdy podniesiemy ją do potęgi czwartej, da jeden, a jak podniesiemy do szóstej, to znów zamieni się w minus jeden. Więc na przykład człowiek, który posiada inteligencję urojoną, choćby skończył pięć fakultetów, sześć lub dziesięć, to nigdy nie pójdzie naprzód. Zawsze będzie albo głupi, minus jeden, albo zostanie konstans, czyli jeden. Nigdy nie osiągnie poziomu dwa. No i jest taki typ ludzi. Pomyślałem więc sobie, że ta matematyczna definicja pomoże nam, czy też przysłuży się nam do tego, abyśmy mogli stworzyć pewne określenie inne, niematematyczne, w ramach niematematycznej już rzeczywistości. I mam właśnie na myśli inteligencję człowieka. Zdrowy człowiek jako istota rozumna, poza tym wewnętrznym imperatywem, który pozwala mu odróżniać dobro od zła, posiada również dwie dodatkowe cechy. Inteligencję, czyli niezbadaną, ale istniejącą przecież jakąś funkcję w zarysie życia człowieka oraz mądrość, którą zdobywa z wiekiem, z doświadczeniem, z czasem, z wykształceniem, przy ogromnym wsparciu genów. Człowiek może nie mieć ani tego, ani tego, wtedy sprawa jest oczywista. Człowiek może być mądry i inteligentny zarazem, ale jeżeli idzie jeszcze za tym yy, świadomość tego, że chociaż wie, to i tak nic nie wie, że nic nie wie, to już jest świetnie, bo to otwiera z kolei drogę do zastanawiania się nad absolutem, czyli nad duchowością. To nazwałbym inteligencją rzeczywistą. Człowiek może być również mądry, ale pozbawiony inteligencji. Jego mądrość nie zostanie więc odpowiednio spożytkowana. Może być też inteligentny, no ale jeżeli nie ma w nim mądrości, jego inteligencja staje się właśnie urojoną. Można być inteligentnym, a głupim. Więc musi istnieć coś takiego jak inteligencja urojona, oparta na pysze i fałszywym przekonaniu, że ma się rację, bo jest się znanym, jest się lubianym, bo ludzie kogoś rozpoznają na ulicy, bo ma się pieniądze, więc inni muszą się z taką osobą liczyć, bo jest się czyimś synem, czyjąś córką czy żoną, bo głosuje się na taką lub inną partię fałszywie uznawaną za inteligencką, bo jest się dyrektorem biura.
a nie rolnikiem czy sprzedawcą w mięsnym. Można być starym, śmierdzącym capem albo głupią kozą. Można niczego w życiu swoim nie stworzyć, niczego nie osiągnąć, być totalnie przeciętnym, ale jednocześnie wywyższać się ponad innych przez wzgląd na przynależność do danej grupy wyborczej. I jest to fakt obiektywny. Jak mogłaby więc brzmieć definicja, już nie liczby, ale inteligencji urojonej? Otóż inteligencja urojona jest częścią zbioru, który to zbiór można zapisać jako Z równe A plus B I, gdzie A jest częścią inteligencji rzeczywistej, a B I częścią inteligencji urojonej. I oni są właśnie B I. Inteligencja urojona istnieje. Widzimy ją na co dzień. Istnieją również liczby urojone. Jest ona częścią funkcji ludzkich umysłów obserwowanych w naturze, a z czym spotykamy się przecież każdego dnia. A czym inteligencja urojona różni się od inteligencji? Tutaj odpowiedź również daje nam matematyka. Inteligencja urojona, nawet gdy zostanie podniesiona do kwadratu, co prawda daje wartość rzeczywistą, ale nie dodatnią. Mało tego, bez względu na to, do której potęgi zostanie podniesiona, nigdy nie będzie w stanie pokonać tej matematycznej bariery, o której mówiłem, do drugiej da minus jeden, do czwartej jeden, do szóstej minus jeden i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tam żadnego wzrostu. Nie powinniśmy więc zbyt wiele wymagać od ludzi, którzy nie są w stanie unieść. Stąd wniosek, że choćby inteligent urojony chciał za wszelką cenę zwiększyć swoje oddziaływanie poprzez zmultiplikowanie samego siebie. Chodziłby po telewizjach, zyskiwał sponsorów, zostawał dyrektorem kolejnych biur kolejnych posłów, przekonywał innych, planował podniesienie swojej wartości do kwadratu, to nigdy nie będzie w stanie zająć lepszego miejsca na osi liczbowej przypisanej dla inteligencji rzeczywistej. Zawsze będzie orientował się pomiędzy punktem minus jeden a jeden, bo zawsze wynik będzie wartością niedodatnią albo jedynką. I tak odczytuję właśnie tych ludzi. Na stronie miskoczuwaj kropka p l czekają na Was kolejne egzemplarze powieści Dziedzictwo Romana Dmowskiego oraz pełne wydanie słuchowiska mojego autorstwa i w mojej interpretacji. W sumie ponad trzynaście godzin niesamowitej opowieści o współczesnej Polsce, napisanej prawie sto lat temu. Potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu i w pierwszym y, komentarzu. Y, od poniedziałku, czyli od jutra, bo dzisiaj jest niedziela, nasz sklepik będzie przechodził pewną metamorfozę, dlatego będzie niestety zamknięty i przez tydzień nie będą mogli Państwo kupić w nim po prostu niczego. To tak tylko z informacji, jeżeli zaś zakupy zostaną dokonane dzisiaj, to wyjdą jutro z samego rana InPostem. Mam też bardzo dobrą wiadomość, bo oto właśnie kończymy pracę przed wydaniem kolejnej naszej produkcji i po cichu liczę na to, że będziemy mogli ją przedstawić Państwu jeszcze w te wakacje. Szkolenia z bezpieczeństwa wracają po wakacjach. Masowy zabójca, terroryzm, Przestępczość zorganizowana i pospolita. Zdrów ruszamy w Polskę, żeby przekazać Wam swoją wiedzę. Tymczasem dziękuję, że decydujecie się wspierać naszą czuwajową aktywność. Wszystko, co robimy w ramach naszego projektu, powstaje dzięki Waszemu zaangażowaniu, za co jak zwykle kłaniam się w pas. Bez Was czuwaja by nie było. Więc yy, każdy, kto miałby życzenie dołączyć do zaszczytnego grona mecenasów, yy, może oczywiście wejść w pierwszy komentarz lub opis tego filmu. Jeżeli uważacie, że to, co robimy tutaj, ma sens i warte jest kontynuowania, no to zapraszam. Znajdziecie tam wszystkie informacje. Można postawić nam kawę poprzez serwis Buy Coffee lub przyłączyć się do zrzutki. Są tam również inne metody wsparcia, a za wszystkie dziękuję. Tak samo jak dziękuję za wasz poświęcony czas. Pamiętajcie, że jest on dla mnie najcenniejszy. Już jest! Na stronie misko czuwaj kropka p l znajdziecie pełne wydanie pierwszego w Polsce w pełni udźwiękowionego słuchowiska stworzonego na podstawie powieści napisanej przez Romana Dmowskiego pod tytułem Dziedzictwo. Chociaż od jej napisania minęło prawie sto lat, to mechanizm działania kręgów wrogich Polsce i Europie nadal zdaje się funkcjonować w identyczny sposób. Jeżeli chcesz poznać podstawy jego działania, musisz koniecznie wysłuchać tej produkcji. misko czuwaj kropka p l.